Ponieważ zrobiło się już u nas cieplej, mamy odwilż, zaczynam przycinać jabłonie. Czy w ogóle jabłonie trzeba przycinać? Można absolutnie nie przycinać. Można zostawić, żeby sobie tak swobodnie rosły, będą coraz większe, będą potrzebowały coraz więcej miejsca, będą miały coraz mniej owoców, coraz mniejsze, drzewo będzie chorowało, ale oczywiście można nie przycinać. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, ja przycinam. Przycinam dwa razy w roku, czyli jest to takie cięcie zimowe, które zaczynam pod koniec stycznia, oczywiście jeżeli temperatura pozwala i nie ma już silniejszych mrozów. I drugie cięcie jest to cięcie letnie, lipiec, sierpień. Ale niekoniecznie warto trzymać się tych terminów, ponieważ coraz częściej w dużych sadach jest przeprowadzane cięcie, gdy drzewa już tracą liście, liście opadają aż do grudnia, do momentu, gdy też oczywiście nie ma mrozów. Dlaczego? Dlatego, że są sady wielohektarowe i wszystkie prace nie zostałyby ukończone w zimie, a przede wszystkim zimą i jesienią jest to bardzo ważny zabieg, ponieważ przeprowadza się cięcie prześwietlające, czyli wycina się wilki, wycina się wszystkie te gałęzie, które zagęszczają krzew, oczywiście przemarznięte, połamane. Wycina się również, przycina się wierzchołki i przycina się te boczne, długie gałęzie. W dużych sadach robi to maszyna, która jedzie i tak równiutko pięknie przycina i boczne gałęzie, i pędy wierzchołkowe. W mniejszych, no niestety trzeba posłużyć się różnymi sekatorami i wykonywać te prace ręcznie. Dlatego ja będę przycinała wszystkie tutaj, zacznę od wilków i wszystkie cienkie gałązki, ponieważ dwu, trzy, czteroletnie trzeba zostawić, ponieważ one są najbardziej wartościowe, one będą zawiązywały pąki kwiatowe i z tego będą owoce. Latem przycinam wilki, które wyrastają bardzo licznie też na jabłoniach, po to, żeby nie zagęszczały krzewu, krzewu drzewa, żeby pozwoliły, żeby jabłuszka były pięknie dojrzałe, rumiane w słońcu, bo takie są oczywiście najlepsze. Wolałabym, żeby dzisiejszy dzień był słoneczny do przycinania, ale ponieważ zapowiadają, że nadal będzie jeszcze bardzo długo pochmurnie, więc muszę przycinać na taką pogodę, jaka dzisiaj jest, czyli pochmurny dzień, ale na temp- mamy chyba temperaturę, nie wiem, na termometrze zero stopni. W każdym razie nie było y, mrozów nawet nocą, więc myślę, że już czas, aby zadbać o jabłonie. Sekator oczywiście musi być taki, żeby był przede wszystkim ostry.
Ja, pytanie może, jak ciąć jabłonie, jaką formę im nadawać. Proszę Państwa, i w ogóle jak przycinać, to wszystko zależy od tego, jakie odmiany jabłoni mamy i ile one mają lat. Na przykład teraz bardzo często spotyka się przepięknie kształtowane jabłonie, przycinane i takie właśnie widziałam w Austrii, w Niemczech, w Szwajcarii. One były prowadzone na ścianach budynku. Wyglądało to przepięknie, prześlicznie. Nawet ja sama się zastanawiałam, czy coś takiego po ścianie nie puścić, czy jabłoń, czy może jakieś pnącze, ale tutaj ostro zaprotestował mąż. Powiedział, że w Niemczech, w Austrii czy w Szwajcarii jest inna technologia budowy budynków i to jest rzeczywiście prawda. Na przykład w Szwajcarii są to budynki kamienne i można sobie pozwolić, żeby puścić różne pnącza czy tam jabłonie po ścianie. Widzieliśmy też przepiękną gruszę, która była na całej ścianie budynku. Wyglądało to naprawdę przecudnie i prześlicznie. No niestety tutaj my nie możemy, ponieważ mamy dom ocieplony styropianem i styropian znajduje się na zewnętrznej stronie budynku, więc mógłby zostać uszkodzony. I mąż tutaj absolutnie nie wyraził zgody. Oczywiście jedynie dzięcioły nie pytają mojego męża o zgodę, one sobie tam pukają po ścianie. No ja się tego, też z tego nie cieszę, ponieważ będą dziury. No ale na razie udaje mi się je na tyle pogonić, że żadnych dziur nie ma. <laughs> Ale jeśli macie Państwo takie budynki, nie wiem, ceglane, kamienne, bo takie też są w Polsce, to można się pokusić i drzewko jabłoni czy gruszy puścić sobie na ścianie. Wygląda to i pięknie, i można z okna sięgnąć po soczyste owoce. Oczywiście musi to być ściana od strony południowej, na pewno nie od północnej. Jabłonka już przycięta, teraz pozostaje tylko posprzątać gałązki, a tych jest nawet dosyć dużo. Dzięki temu cięciu jabłonka będzie miała więcej owoców i będą one pięknie sobie dojrzewały w słońcu, a latem oczywiście przeprowadzę kolejne cięcie, czyli wycinanie wilków, żeby nie zagęszczały drzewka.